Zanim zaczniemy kolejny odcinek, to chciałbym wykorzystać swoje zasięgi do czegoś przydatnego ludzkości. Żyjemy w czasach zjebanych TikToków, gdzie na ludzkiej tragedii idioci próbują fejkować, że są na wojnie, a ludzie, którzy nie do końca są zaznajomieni z technologiami, potrafią w dobrej wierze wydawać spore sumy na takich pozerów, na rzekome wsparcie dla osób poszkodowanych. Uświadamiajcie swoich bliskich o zagrożeniach i jak chcecie realnie pomóc naszym sąsiadom, to kupcie produkty pierwszej potrzeby i zanieście do najbliższego punktu. Te rzeczy zostaną przekazane w odpowiednie miejsce. Zrobiłem taki ja. Tak samo wsparcie pieniężne jest możliwe, w opisie dałem linki do zaufanych organizacji. Jest pełno rosyjskich trolli w internecie, zatem jeśli finansowo nie jesteś w stanie pomóc, to chociaż zgłaszaj antyeuropejską i prorosyjską propagandę w komentarzach na YouTubie, Twitterze i innych social mediach. A jeśli któryś z twoich znajomych dał się tej propagandzie, to jebnij mu profilaktycznego gonga w ryj, ewentualnie spróbuj przemówić do rozsądku. Jako cywilizacja jesteśmy zjednoczeni jak nigdy wcześniej, zatem starajmy się to pielęgnować. Czasy są ciężkie, zatem póki jest możliwość, to dalej będę kontynuował w tradycyjny sposób działalność i tok prowadzenia formatu. Nie dajmy się zwariować propagandzie i bądźmy gotowi psychicznie i fizycznie na trudne czasy. Również chciałbym dołożyć od siebie cegiełkę, zatem dzisiaj zrobię livestream charytatywny, najpierw na YouTube, a potem na Twitch, a przychody z donate'ów zostaną przekazane dla potrzebujących. Livestream odbędzie się o godzinie 16, tak jak mówiłem, najpierw na YouTubie, a potem przejdziemy na Twitcha. A teraz zaczynajmy z odcinkiem. Na Reddicie parę dni temu mogliśmy zauważyć ciekawego posta z przeciekiem. Na jednym z nich możemy zobaczyć prawdopodobnie nadchodzącą postać o nazwie Hawk. No i tutaj nie mamy żadnych złudzeń, jest to postać zwiadowcza. Screen co prawda jest rozmazany, ale możemy przeczytać pasywkę i tacticala. Pierwsza to jest Sniper Kit, no i tutaj akurat jest nieco trudniej, żeby to rozszyfrować. Jednakże padło tam słowo ADS. Jeśli jesteście trochę zaznajomieni z Apexem, to wiecie, że chodzi tutaj o przybliżenie. Im większe mamy przybliżenie w snajperce, tym jesteśmy dokładniejsi, korzystając właśnie z pasywki Hawka. To znaczy, jeśli mamy na przykład lunetę sześciokrotnego przybliżenia, to prawdopodobnie nie będziemy musieli obliczać, jak pocisk upadnie z wystrzelonej snajperki, z której korzystamy. Zatem prawdopodobnie chodzi o to, że bierzemy jakąkolwiek snajperkę z przybliżeniem i kiedy oddajemy strzał, to nie musimy brać poprawki na odległość, w jaką celujemy. Wydaje się to być przydatna pasywka i osoby, które lubią snajpić w Apexie, wykorzystają ją z pewnością do perfekcji. Jeśli chodzi o Tacticala, mamy tam podpis Companion Launch, <laughs> także tutaj jest już tak wielka pikseloza, że praktycznie nie da się odczytać, co w tych hieroglifach jest zapisane. Nie mówiąc już o Ultimate'cie, który jest kompletnie rozmazany na tym screenie. Jednakże prawdopodobnie Tactical będzie zostawiał urządzenie, które będzie skanowało teren. Coś jak mieliśmy skanery w Titanfallu. Każda postać zwiadowcza w Apexie skanuje na swój sposób, ale czegoś takiego wcześniej nie mieliśmy, no chyba że zostawiliśmy drona krypto.
Być może to będzie bardziej schowane, bardziej dyskretne, kiedy zostawimy właśnie takiego tacticala gdzieś w okolicy, no i kiedy wróg będzie przechodził, no to my dostaniemy o tym powiadomienie i skana. Zatem wydaje się to dosyć ciekawe. A co do Ultimate'a, to możemy tylko spekulować. Jest tam ikonka snajperki. Prawdopodobnie może będzie to jakaś snajperka, którą wyjmiemy, taka broń dodatkowa w przypadku tak jak ma Rampart, coś na tej zasadzie. No i z pewnością jest to jakaś snajperka, może jakaś AWP, czy coś na zasadzie takiego, wiecie, Krabera, tylko może być to zupełnie inna broń. No i jakby nie patrzeć, jest duże w sumie prawdopodobieństwo na to, no bo jeśli Rampart dostała swoją taką ekskluzywną broń, z której może korzystać, tak nie zdziwiłbym się, gdyby Ultimate'em by była jakaś snajperka ekskluzywna dla Hawka. Dużo było też przecieków na temat Bliska, tutaj nie mamy za dużo informacji. Ten pewnie nie pojawi się na 13 sezon, tylko prędzej na 14. I sądząc po tym, jak ostatnio legendy były wydawane, to znaczy jakie klasy postaci dostawały, to tutaj Hawk, jak ma być zwiadowcą, tak prawdopodobnie Kuben Blisk może być obrońcą. Postać defensywna. Jeśli potwierdziłoby się to, co kiedyś widzieliśmy z jednych z przecieków, to tam mógł zrzucić Tytana. Ale nie mógł do niego wsiąść, tylko bardziej ten Tytan pełnił funkcję takiego tower defense, czyli takiej wieżyczki broniącej. Jeśli ktoś by podszedł z wrogów właśnie do nas, no to by został zestrzelony właśnie z tego Tytana. Być może dodadzą jakąś opcję, że będziemy mogli wskoczyć na tego Tytana i ewentualnie z nim chodzić i obrażenia będziemy otrzymywać tak jak w przypadku Tridenta, czyli każdy wystrzelony w nas pocisk, albo bardziej w Tytana, absorbuje i otrzymujemy my. Co do umiejętności pasywnej, to tutaj mamy duży znak zapytania, lecz prawdopodobnie będzie to plecak odrzutowy, który pozwoli nam na glajdowanie po ścianach, czyli coś, co mogliśmy robić w Titanfallu. A jeśli nie graliście w Titanfalla, lecz już w samego Apexa, to na Halloween, jeśli byliście duchami w trybie limitowanym, to tam mogliśmy właśnie używać takiej umiejętności. Czyli tutaj prawdopodobieństwo tego, że Jack Cooper trafi do Apexa jest mniejsze, a potencjalne koncepty postaci trafią do Bliska. Napisz w komentarzu, jaką chciałbyś jeszcze zobaczyć postać w Apex Legends. Czy miałby być to szturmowiec, zwiadowca, obrońca, czy może medyk, których jest bardzo mało. Otrzymaliśmy kolejny wyciek dotyczący akurat w tym przypadku broni, a nie postaci. I zapostowany na Reddicie filmik zawiera krótki gameplay z nowego pistoletu, jaki by mógł trafić do gry. Nie powinienem w sumie mówić nowego, ponieważ wiele broni prototypowych było w Apexie gdzieś tam w plikach, no i finalnie nie zostały one dodane. Jednakże krótki klip wygląda bardzo obiecująco. Nowa broń miałaby być zasilana pociskami energetycznymi A jej nazwa to Fanatic. Szczerze mówiąc, bardziej mi do broni energetycznej i tym bardziej pistoletu z tej kategorii pasowałoby coś na zasadzie tasera, czyli gdybyśmy strzelili z takiego pistoletu, to żeby stunowało kogoś na moment, jak w przypadku Arcstara, ale żeby nie było to też aż tak bardzo skuteczne. No a w sumie pistoletów też mamy mało. By było to ciekawym urozmaiceniem, gdyby właśnie taki pistolet mógł stunować przeciwnika na chwilę, bo uważam, że ostatnio broni jest za dużo w grze, no i zwykle się one niczym nie wyróżniają. Twórcy mają kryzys pod tym względem, no bo jeśli już dodali na przykład Longbowa i Flatline'a do craftowania i zniknęły one z ziemi, to jest coś chyba nie tak. Zwróćmy uwagę na to, że na przykład taki Bołczek jako jedyny nie ma teraz żadnego kompana, który by wykorzystał strzały. Mogliby dodać w końcu kuszę, żeby zutylizować ten typ amunicji, a jednak tak się nie dzieje. Chciałbym właśnie zobaczyć nieco bardziej urozmaicone bronie z większym wachlarzem funkcji. A ty napisz w komentarzu swoją ulubioną broń w Apex Legends. To na tyle w tym odcinku, a teraz YouTube podpowiada mi, że chcesz zobaczyć ten film, który wyświetla ci się teraz na ekranie, dlatego w niego kliknij. Chaos!